Cześć, z tej strony Szmer, witam w kolejnym odcinku z Jalopy. To już, ojoj, nawet nie chce mi się liczyć, który to jest odcinek. To jest jak z dynastią, jak z modą na sukces, czy co to jak to tam się nazywa, nie wiem, to już się robi tasiemiec. W każdym bądź razie jesteśmy przed aktualizacją. Ta aktualizacja bardzo możliwe, że niedługo się w końcu pojawi i to już bardzo, bardzo niedługo, na dniach, kto wie, z tego co obserwuję na Trello, w takim serwisie, tam ten deweloper zamieszcza informacje dokładnie co robi, na czym się skupia, jakie elementy gry robi i tak dalej. Więc mapa Węgier jest już sama ukończona, ale on obiecał jeszcze tam taką aktualizację związaną z kustomizacją jakby tego naszego pojaździku, więc będziemy mogli tam malować i tu właśnie już ukończył prawie że wszystkie możliwe malowania, łącznie z lakierem metalizowanym, z tego co wyczytałem, taka ciekawostka, Trabant i lakier metalizowany. Do tego jakieś naklejki, decals, no chyba to są, chodzi o naklejki, nie wiem jak to rozszyfrować, bo deweloper w takim troszeczkę dziwnym języku angielskim pisze i powiem szczerze, że czasami jego rozszyfrować, o co mu chodzi, to jest dla mnie bardzo ciężko w każdym razie. No to nic, wsiądziemy do Trabanta. No w sumie stoi ten wujek, no to dobra, hono wujek. Tak go tutaj zostawiać, nie? Już wybieramy traskę. Drezno do Sturowo. I tu może wybierzemy co? A w deszcz, dawno w deszcz nie jechaliśmy. No widzicie, i teraz Drezno ma taki plac z pomnikiem znowu. Za każdym razem to miasto wygląda inaczej. Aha, mam jeździć na światłach. Dobrze, to włączę światła i włączę wycieraczki, bo deszcz pada. Ale widzicie, jeżdżę bez kierunkowskazów, no bo ich nie ma. <laughs> Bo ich po prostu nie ma.
Danke sehr, czy co tam się mówi na... nie wiem, co się mówi. W każdym bądź razie, o, możemy wyłączyć wycieraczki. Jedziemy sobie dalej, włączymy sobie radyjko. Będę znowu się czaił na kolejnym możliwym przystanku na zakup łomu, bo szłom, no bez łoma to ja tutaj niewiele zrobię, tak? Nie mogę otworzyć żadnych tych, dlatego szmer bez łoma to jest niewiele. <laughs> Szmer musi posiadać łom. <laughs> No, w każdym razie. Aha, i taka ciekawostka jeszcze, taka propos, ja się tu wydurniam, ale jeszcze ma być taka historia związana z, że dojdzie kolejny punkt na naszej trasie przejazdu, to znaczy do tej pory mieliśmy tylko stację benzynową i docelowe miasto, ewentualnie tą taką stację, bocznicę kolejową, czy jakoś tak. No to teraz dojdzie nam jeszcze scrapyard, czyli złomowisko i tam chyba będziemy mogli wyciągnąć jakieś części z samochodu, ale to złomowisko nie będzie, ono będzie po prostu, ojoj, jak on się pośliznął. Złomowisko będzie zamknięte na jakiś zamek i właśnie nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi, jak to będziemy otwierać. Natomiast jeszcze jedna kwestia jest taka, że deweloper pracuje też, bo tam był pytany o masę różnych rzeczy, proponowano mu znowu Polskę i znowu tam chyba, znaczy to temat Polski, PRL-u to się często pojawia, ale on odmawia, no bo mówi, on tu jedzie na południe, o, zajedziemy na bocznicę kolejową, jedzie na południe, więc to Polska nie po drodze mu jest kompletnie i w każdym razie, co wyczytałem, ktoś zapytał się, czy będzie Syrena 105, tak? 105L, czy jak ona jest tam, nie wiem. Jak ktoś wie, to niech mnie poprawi w komentarzu. W każdym bądź razie, no on oczywiście powiedział, że nie, że to tylko Trabant, że to tyle roboty jest i w ogóle, że ja cię kręcę, więc odpada jakieś inne samochody. Mamy dwie skrzynki. Aha, dobrze.
Także na razie tak to sytuacja wygląda. Aha, i jeszcze było pytanie a propos opon, czy będzie można różne opony kupować, bo na razie jest wiadomo jeden rodzaj, tylko no w zasadzie nie mamy żadnego wyboru. No więc on odpowiedział, że będą opony do offroadu i jakieś jeszcze inne typy nie wymienił jakie, ale że tak zamierza i każde będą się charakteryzować tą inną przyczepnością w zależności od podłoża, po którym jeździmy, nie? Czyli wiadomo, tak jak tutaj pewnie tu offroad się sprawdzi, a co innego na asfaltach. Więc będzie taka historia, ale to nie w tej najnowszej O, patrzcie ile skrzynek, ja cię kręcę. Wujek, ty tu nie marudź, bo tu trzeba wyjść. Trzeba wyjść i ładować, bo to później jak łom znajdę, to będzie akcja. Będzie akcja. Teraz tą większą spróbujemy tu wsadzić. Większa się nie chce. Mniejsza weszła. Czy tu skitramy? Znowu trzeba jakieś przemeblowania robić. Dobra. No już podnośnika nie mogę, tak? Dobra, kij z tym podnośnikiem mamy w garażu. To w takim wypadku jeszcze spróbujemy otworzyć szybko tą. O, leki. O, po 13,10 do sprzedania. No to całkiem, całkiem, powiem szczerze. Szybko ładujemy. Oki. Jedziemy dalej. Tak więc, no jeśli chodzi o jakąś przyszłość tej gry, aha, i co będzie po Węgrzech? Po Węgrach będzie Jugosławia. No to nawet z mapy wynika, to znaczy ze starej mapy, bo to już dawno nieobowiązującej oczywiście, ale no to chodzi o ten rok 90., kiedy jeszcze tamte państwa istniały, tak? Bloku wschodniego tak zwane. No bo cała historia z tą grą się wokół tego kręci. Co prawda my to po prostu sobie jeździmy śmiesznym trabancikiem, nie? No ale No w sklepach są puste półki, to tak jak było kiedyś, no tam nie było towarów w ogóle, no był problem z tą produkcją i w ogóle z tym dystrybuowaniem dóbr. No była masakra kiedyś, nie? Ciężko było coś dobrego. Coś dobrego to przeważnie było na zachodzie. <laughs> Jak komuś się udało wyrwać, to jak pojechał tam, no to udało mu się prawdopodobnie coś przywieźć, coś zahandlować, ewentualnie przywieźć. No. Dobra, to my sobie tutaj jedziemy dalej. Oj. I wiadukt jest, proszę Państwa, wiadukt jest otwarty, przejezdny znaczy się. To chyba może oznaczać, że tu będziemy mieć zaraz most, który będzie nieprzejezdny, tak? Zgadza się. Więc ruszamy w drogę powrotną. Naszym El Trabaneiro, nie wiem jak go nazwać tutaj, pieszczotliwie. Zbliżamy się z powrotem do wiaduktu. Tyłem. Tak. Proszę bardzo. Hop. I już możemy jechać, tak. No i tak to wygląda. O, tu mamy kałużę w powietrzu. Wujek dostał w czoło tą kałużą. <laughs> No, w każdym bądź razie przejeżdżamy przez most i za mostem pewnie skręcimy w prawo i zaraz będzie też stacja benzynowa. <laughs> O. Oj, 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 to jakieś złe rzeczy się dzieją z naszym samochodem. No dobrze, dobrze, powolutku, powolutku. Okej, musimy go zatankować na pewno. O, udało mi się przejść, dobrze. Najpierw trochę leków opędzlujemy. Ostatnio żeśmy się spłukali z siana trochę na te nasze bagażniki i tak dalej. O, mamy narzędzia do kupienia, to dobrze. Wujek coś mruczy.
Nasz następny zakup to będzie na bank będzie na bank większy zbiornik paliwa. I dopiero później się będę bawił z silnikiem i tak dalej. Aha, teraz będę musiał zaraz naprawić tym zestawem narzędziowym, co mam tam w bagażniku, nie? Tymi narzędziami, tym kompletem, żeby go zużyć całkiem. 151 marek na samych lekach. Z dwa zestawy narzędziowe wezmę, kupię. Zaraz tam pójdę, tylko teraz wezmę ten zestaw, co tu mam. I ponaprawiam na maksa, co tu się da. Ojoj. Filtr paliwa, znaczy nie, filtr powietrza tam był na zero. Aha, ojoj, oj, muszę portfel pani pokazać. Już to daję, proszę pani, już daję portfel. Wujek siedzi grzecznie, nie baw się radiem. Dobrze. 215 marasów jeszcze w kieszeni. I będziemy mogli naprawić całkiem tutaj nasze... O proszę, i silnik naprawimy, tak. Cewka zapłonowa cała, zbiornik cały, akumulator też. Dobra, mamy wszystko naprawione, zatankowane. Możemy narzędzia schować. I jedziemy dalej. Włączymy muzyczkę jakąś.
Ale mamy kolejną akcję, bo mamy dwa kolejne kartony. Ojoj, flaszki są za... I 55 marek za jedną. Masakra. I fajki do tego. Co przy sprzedaży za 27,90? <laughs> Ja pierdykam. Ja muszę coś wyrzucić. Na pewno nie fajki za tą kasę. <laughs> Jedną tą pakę wywalę. Czy nie zamokną? No raczej nie. Mam nadzieję, że dobrze wylosowałem. Że tam nie ma butelek, ale... No powiem tak, podjarałem się, ale to jest znane miejsce tutaj pod tym mostem takim, że często tam skrzynki można znaleźć i tak się też teraz udało. Także teraz się obłowię. Będę kryzusem. <laughs> Będę hajsownikiem. <laughs> No w każdym bądź razie będę miał hajsu pełno. No także zbiornik paliwa, nie wiem ile on tam kosztował, a był drogi chyba. Także myślę, że już mnie na niego stać w tym momencie. A jest turowo. Przed nami już widać. Jeszcze jedno rądko.
Mamy motel, ale jeszcze nie będziemy do niego zajeżdżać, ale zanim zajedziemy, musimy do sklepu pojechać, nie do salonu, tylko do sklepu. Czyli jak tu jest salon, to pewnie sklep będzie pod spodem albo obok. Obok jest. Zatankujemy naszego sprzęta. Oj, daleko stoję? Możliwe. Ajajajajaj. Dobra, zaraz podjadę, tylko ten, ale idę opędzlować te fajki. 28 marek za jedną paczkę. No, proszę bardzo. To jest tylko mojej jeden kurs. <laughs> I to nie cały oczywiście. A jak z tym alkoholem się tu przejdę, to będzie dopiero masakra. Kurczę, i co najgorsze, nie mogę tego łomu kupić. Nie mogę go dorwać, no. Ciężko go dorwać, naprawdę. A ja mam tyle towaru w tych paczkach, żeby można było te paczki magazynować w domu. Czyli wyciągnąć, przechowywać, nie? Do otwarcia. A nie można, muszę je wyrzucać ewentualnie. Filtr cigareten. No już jest 250 marek. 330. Ojoj, jak wywalę jeszcze ten alkohol, <laughs> to będę miał tyle hajsu, że masakra. Po 55 marek, 80 feningów za jedną butelkę. Uuu, 500 marasów. Srogo. Dobra. A ile ja miałem tam w portfelu? Niecałe 100 marek na początku tego odcinka. No wiadomo, tam koszty dochodzą. 670. <laughs> Why not?
Okej, musimy podjechać. Ojoj, przygrzałem, dobra. Sorry, wujek, sorry. Trochę za blisko jednak. Przegiąłem pałę. Tak będzie chyba dobrze. Brama się zamknęła. Jeszcze naprawimy tutaj, co możemy. Okidoki, to pójdziemy zapłacić i podjedziemy zaraz do salonu lejki. <laughs> Wujek, ty mi tu nie marudź, bo ja muszę zapłacić. Nie żartuj sobie, chłopie. Mam 200 marasów, a dojdzie ile? 600. 882 marki. Widzicie? Bez kombinowania. Bez kombinowania kompletnie. A może kupię z jedne narzędzia chociaż. 800 marków. <laughs> Marek oczywiście, wiem, że się mówi Marek. Dobra, mam jeszcze jedno narzędzia, chociaż w zasadzie to nie wiem, czemu tu zawalam miejscelko. Ajajajajaj.
Dobra, wujek, zanim pójdziemy do motelu, to ja muszę kupić tutaj nowy zbiornik paliwa. Fuel tanks. 330. O, tu jest ten HSK za 33. Ja Kronę Kong kupię. Kurczę, pieczone. A silnik najlepszy. Mam 8 stówek. No, mogę zaszaleć. Mógłbym zaszaleć, czemu nie? Tu już mam wszystko. Akumulator to все равно. W każdym bądź razie zrobię tak, że... No wezmę ten silnik. 770. Czemu nie? Czemu nie? No i tak 100 marasów wystarczy na gumę do żucia, tam balonową i coś jeszcze. No więc tak, bierzemy tutaj, wymontowujemy naszego Krony Konga. Ma 5 litrów, musimy go zatankować. Tego z paliwkiem <laughs> zostawiamy. Dobra, i silnik wymontowujemy. Ale zaraz, nie ten. Tak. A ten złom tu zostawimy. No i co? Jeden kurs. Jeden kurs i proszę bardzo. Już najważniejsze rzeczy są. To znaczy dalej nam brakuje łomu. Musimy łom kupić. Bez łomu to nie ma zabawy. O, a zastanawiam się, co to za haki tutaj są. To jest, żeby tu łom wsadzić? Chyba tak. Nie wiem, coś tu się wsadza chyba. Nie wiem, muszę to sprawdzić. W każdym bądź razie na tym zakończymy ten odcinek. Następny, mam gorącą taką nadzieję, że to już będą Węgry. Tak, że to będą Węgry, że będzie nowa mapa. To znaczy, że pojedziemy dalej, że miniemy tą oto tutaj granicę. Tą o, no. Letenie miejscowość się nazywa. No nie wiem, jak ktoś był, to będzie wiedział. W każdym bądź razie zapraszam do następnego odcinka. Na razie, cześć.